Napisaliście mi nowy pomysł na eksperyment. Mam nadzieję, że kuchnia będzie jeszcze zdatna do użytku. Wsypujemy tą substancję, czyli sodę oczyszczoną oraz kwasek cytrynowy. Mamy wlaną już tutaj wodiczkę, water. W oryginalnym przepisie trzeba dać łyżeczkę tego i łyżeczkę tego. Ale nie byłbym sobą, gdybym troszkę zmienił parametry. Kurwa, wszystko wysypiesz. Stop. O, proszę. Dobra. Robimy trzy łyżki tego i trzy łyżki tego, dobra? Mieszamy. One. Jezu, spokojnie, jeszcze nie ma żadnej reakcji chemicznej. Przestań. Stryk! Nic nas nie zatrzyma. No zobaczymy. I robimy wstrząsienie, takie wstrząsienie mózgu. Kurwa, jakie twarde to jest. Dobra. Ja pierdolę! Wiecie co?